Potencjał jest.
Uwaga, będą prowadzić. Jest! Proszę Państwa! Mimo gry w osłabieniu strzelają teraz gola i prowadzą. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu. Salah! Niemożliwe, gol! Tego rywale się nie spodziewali. Patrzą na siebie z niedo... Dobre teraz wrzucenie z flanki. Wrzuca w okolice 11 metra. Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi. Wcale nie wygląda, by miał dość. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Tak, bramka! Jest jeszcze życie w tej drużynie. Nie poddają się. I Lewandowski. Wspaniała interwencja. To powinna... No, może teraz. Ostatnia już chyba szansa na wyrównanie w tym meczu. Tablica świetlna w górze. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.